Remigiusz zjadł puszkę pomidorów i się zżygał. Zżygał się na klawiaturę, naprawdę.
O, dzięki Arkul za hościka. Ale jaja.
Dzięki, Arkul, że srasz na innych znajomych.
I
Będziesz mi pisał tak jak wczoraj na Facebooku, to też cię opluję. Dzięki, Arkul.
zajebiście, to mi się podoba. No i widzisz, ja bym nie zmaldował, no. Gdybyś mi hościka nie dał. Dziękuję ślicznie. A dowdzięczę się kiedyś. Na pewno. Trzeba pomagać sobie.
Wchodzę przejść typowi OPGG i reklama, która mi wyskakuje, to jest depresja wieku podeszłego. No kurwa mać.
O kurwa, nie wiem co wziąć. Dobra. Będzie zajebisty. Protobelt na shortów. Napisałem do Cezarego. Cezary właśnie mi odpisuje, uwaga. Jaki werdykt? Jebać Kubona śmiecia, co?
Tak, mi właśnie napisał, że napisałem takie coś, bo go nie lubię, śmietnika i wiesz, chcę... No, do jednej bramki grać. No, czaję.
Nigdy w to nie grałem, napisał. I że za godzinkę da znać. Ale to...
Ja też to nie grałem. Patrick jest mainem AD carry, więc mam nadzieję, że go pokonasz, Remigiusz.
Nie no, Pershing do Oriana gra, co tego?
A że dużo wymówek szukasz, czy połowę dla ciebie?
No Pershing chyba pół życia Orianą zajebał, czy nie? Top side, uwaga. Mogę typować. Typuję.
To wyjebie.
Jebać policję. Oriana też typuje. Dobra.
To
Dobra, chuj, jebać.
Jeszcze też typuję za chwilkę. Typować? Typuję! Firpóweczka Krzysia! Pershing, walę cię na sukę!
Ej, ej. Przypomniało mi się, jak ten Cinkel zrobił tam ten mikrofonem wtedy. O, jakoś tak zrobił. Nie wiem, to tak zajebiste. Mi się to przypomniało teraz, nie wiem dlaczego. No Wander nic nie robił.
Ander nic nie robi.
Pamiętam je, ale znaczy pamiętam, jak Wander po prostu się dusił na scenie, to było tak annoying. Ale to przez stres.
Normalnie się dusił? Ale akcja.
No tak robił, tak wiesz, <clears throat> tak przełykał, wiesz. On, tak wydaje mi się, że przez stres. I każdego to wkurwiało.
Wander, kurwa, możesz się nie dusić? Denerwuje mnie to.
Ty, no ale bo to chodzi o to, żeby, nie wiesz, tak jakby... On potęgował u nas stres przez to, że się tak stresował. <laughs> No jest Oriana, a czyli Duncan.
To taki typowy overpow, co?
Co to się kurwa dzieje?
Nie wkurwiaj mnie, nie duś się.
No, jestem nie do trafienia, pizdy.
Ty, ty, ty. A że ty wyzywasz przeciwników? Can we dive? Zioma, który ma 300 HP? Oczywiście, że nie, bo gramy pod mida, bo ma double CS w plecy. Typowe, typowe. A pod bota zagrajmy.
Tak, pod mida gramy, no, pod mida gramy. Dwa tepeki na topa poszły.
A przeciwnik?
Midlane jest grany. Kurwa, mam tyle creepów, bo się stepowałem i puściłem, bo był slow push.
A i widzisz? Pierwsza faza wyparcie. Tak to działa.
No.
Ty, to on jest fakerem.
Jezu.
Oho, z dżunglerem typowe, a top lane solo.
Ale powiem ci, że tak, Rexa jest totalnie pojebanym czempionem na tym soloku.
Jest, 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 Rex is broken. Chyba jakiś hater na topie.
<laughs> Zagrałem na gitarze, Polak się zdenerwował, chciał podejść, no tak było.
No Jezu, kampią tego topa! Co się dzieje w tej grze? Typowe, musieli grać do słabych sobie czy dolnej części mapy.
Najsłabsze ogniwo, pęka jako pierwsze.
No. Najsłabsze ogniwo, no, no, no. 1v3.
Pumba ci zabija, byku.
Dalej zdziwi. Bo to się zabiera cały las.
Dobra, dawaj, ja ją zamykam.
Ej, kurwa.
Będzie low.
Tak?
Tutaj, ta. Ma flesza jak coś.
Tarkować tam?
Tak.
O kurwa.
O ja pierdolę. Dobra.
Nie no, to było tak kurwa, wiesz. Ja sobie chyba raptorki robiłem. Hejterzy Switch chatu. Nie boję się was, hejterzy. To było zajebiście zagrane. Po prostu Remigiusz źle ją ustawił. Mhm. To dobra, dobra. Że jak byliśmy w Game House w IHG kiedyś, to Remigiusz zjadł puszkę pomidorów i się zżygał. Zżygał się na klawiaturę, naprawdę.
Co? Ja lubię pomidory. Co ty gadasz, byku?
No i ale się zżygałeś, bo były przeterminowane.
Dobra, a jak A teraz historia prawdziwa, jak próbowałem zasnąć o 6 chyba rano i wchodzi mi Kraton z JBL-em razem z Kubonem i mówią, żebym się napił alkoholu.
Mhm.
Było tak?
Nie <laughs> pamiętam takiej sytuacji.
<laughs>
<laughs> Dżuk, kurwa, wszystko dżukuje.
O ja pierdolę, za duży jestem. No jak mi to trafiło, przepraszam.
Słuchaj, chyba co nie radzisz, to ci pomogę, co tam?
Już spierdalaj.
Czekaj, już idzie Rexa, idzie Orda. Ej, Oriana! Oriana i Dalen, co ty robisz?
O kurwa!
<laughs> Chodź tu, szmata.
O, idzie, nie radzisz sobie, kurwa, jak trzech typu jest. Jurek Owsiak, kurwa, zabił ten przystanek Woodstock, naprawdę, no. Taki namiot, że to się nie da grać w tą grę.
No ty tańczyłeś z tym koniem, ty gościu.
No oczywiście, bo dżukuję spele po prostu. To jest, mój gameplay to jest taniec. Ja tańczę na rifcie. Co mi tak wesoło? Nie no, jest super, no. Życie jest piękne. Tak jak powiedział Abum pozytywny ostatnio. Dostałem w życiu wiele dobrych rzeczy, prawda? Więc trzeba się denerwować grą. To, że gramy pod bot side, nie ma z tym problemu. Zostałem zaproszony na imprezę ihg w Among Us? Nie, ihg mnie zapomniało. Szkoda, że nie byli tacy kurwa, wiesz, do przodu jak robili pierwszy skład w ihg i drugi. No, to dawaj, będzie fajnie. No, nie było. Woda, narkotyki, kobiety, to mi dało ihg. Zniszczyło moją karierę sportową.
WD tak raz sam sobie kupowałeś, widziałem.
Piję błyski. Kurde, jak jeszcze w tym pierwszym ihg jak cię nie było, to poszliśmy z Mystikiem na szoty, a Mystik tak ciął głupa, że jest takim melanżowiczem.
O kurwa.
O, jak go poskładało szybko. Lecę na mida.
Ty, co jest? O kurwa.
Widzisz, właśnie z tak dobrym graczem walczyłem na tobie i go zabijałem.
Powiem ci, że totalnie strollowałem walkę. Totalnie.
Nie, po prostu bumba.
Totalnie strollowałem walkę. Widziałem,
Chcesz napierdalać, ja bym... Chcesz napierdalać.
bez flesza Nidalka. Widziałem w ogóle Nidalkę, że ona z Trinketa i nie wiem, jakoś tak mózg włączy. A weź tego Drake'a spierdalajcie, ty. A to będzie R Karianny. Dobra, ej, jest git, fajnie.
Lecimy. Kurwa, na siagę lecę!
Ty, topside.
Na skróty, kurwa, siup! Dawaj, koksu. Spieszenie. Okej. Binda przyjąłem, żeby Rexa nie dostała. Below. <laughs> A mi się przypomniała losowa rzecz, nie wiem, czy mnie rozśmieszyła. Ale przypomniałem się, jak zaczynałem grać w League of Legends. No nie, to będzie haha na czacie, ale zacząłem grać w League of Legends i mój kumpel kupił sobie Twitcha. I poszedł pod towera i się wypierdolił, bo nie wiedział, że towery widzą niewidzialnych. Potem oglądał poradnik na YouTubie podstawowe błędy Twitcha i to właśnie było wypisane. Uważaj na wieżę. Tak.
Ja pierdolę.
Ty, co jest?
No to 10 lat temu nie wiedziałeś, jak działają spele postaci.
Dobra.
No i czy jak ja sobie kupiłem, ja zaczynałem w LoL'a grać, to ja sobie kupiłem Nasusa, znaczy kupiłem sobie Amumu, bo rozjebał mnie Nasus na solo kolejce, a był awatar zielony, to nie? I awatar Nasusa był zielony, to mówię, kurwa, no nie wiem, jaka to jest postać, i kupię zieloną postać. I kupiłem sobie kurwa Mumu, co nie? I dodaję spele, mówię, co jest? To tak nie działa. No ja miałem jebaną umie, to ciężko się wtedy ekspiło.
Ty miałeś 2 IQ czy jak?
Nie no, kurwa, stary. Początki. 2 IQ, a i tak dostałeś w pizdę na WCG.
Jak tam pół splita w LCS-ie?
Właśnie. Aha, półtora splita już jesz, proszę kolego. Jakie pół?
No, w rosyjskiej organizacji przekupione zostały nasze władze.
Ha. Szczerze, myślałem, że będę bogaty, dawali takie biedne pieniądze. Ja pierdolę, byłem w szoku.
Red Smite. To dziwka.
Pfu.
Zabić go. Nie. Dobrze, dobrze. Ło!
No dajesz pchisi! Pchisi! O, misto.
Co jest? Te obrażenia są jakieś powalone.
O kurwa, czekaj, bo tutaj pierdalam. Ile dawali? O, chłopie.
Lol.
3 bitcoiny miesięcznie.
Nie no, dużo dawali jak na tamte czasy.
Gambit?
A, no nie wiem, no Gambit pewnie skamowało, nie wiem.
Skamowali w chuj. Ja miałem w mymie 2,5 razy więcej niż w Gambicie. Biję wariata. Wchodzisz, remigiusz?
Próbuję podbiec. Ta, podchodzę. Galerią zachodzę.
To ja kurwa też tu przyjechałem. Weź tą sedę, bo mnie zabije. Trochę cykam, ona może mnie zabić.
Nie wiem. <laughs> Znikła. Jest tutaj.
Dobra, na midzie. O jest.
Lol.
Lol.
Nie, pierdzielę.
To był prank.
Największy problem, patrzę, ból to jest takie chodzenie tego Mordekaisera. Żadnych daszy, nic.
Ravgor Hecarim prank to był właśnie robiony. Wbiegałem w przechodniów prank. Cześć, Pakis.
To ja to słyszę ale gej teraz, bez kitu. Na chłopcu napisałem. To nie przypadek. Homofob? W żadnym wypadku.